Ale czy to była wina PiSu?
Tak.
Tego dowiemy się w kolejnym odcinku Minecraft na modach z Izakiem.
But it's just a theory, a game theory. <laughs> Bruh, nikt się, nikt się nie zaśmiał z żartu.
Elo. Wchodzę do klubu, matka stoi.
Aha.
<laughs>
Aha.
Co tam?
Aha, wiesz co to Midas?
Witaj w Summoner's Rift.
Wszystko czego? O, on wygląda jak Midas.
<laughs> Wszystko, czego tylko dotknę, staje się Żydem. Adolf.
Hmm.
Adolf. Adolf.
Hitler.
Ej, myszka się zepsuła.
Tańczmy, tańczmy makarenę.
Ty, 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 ty.
Elo.
Ty, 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 ty.
Jak wracałem z weterynarza z siostrą, to tańczyłem Take the L.
Ty, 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 ty. Ty.
Co jest kurwa?
Nie, szybkie rzucanie.
Zarć no. No zarć no.
Ty, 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 ty.
Eee.
Ty, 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 ty.
Słyszysz to?
Ty.
Kurwa, na warcie. Nieoswojony ten pies.
Rób, pa, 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 rób salto Kiemon. Nie, to chyba nie ta. O, rób salto Kiemon. Chtrz. Ale żaba. Żabol. Eee.
Sorry. <laughs>
Nie, to inne jest, to jak tak schylasz się, to jest spamable bardzo matka. Poszukaj. To nie jest Ctrl dwa czasem? Ta, i spam to. To jak się schyla, tak wiesz, tak, to latanie.
O, i to się pato. O, o.
Nie, to latanie, to latanie, to latanie spam. O. Bruh.
Wziąłeś Y na pierwsze?
Bruh. Wziąłem Y na pierwsze.
To taki zboczeniec na tym Singedzie, taki drugi ty.
Bruh.
Eriko.
O shit.
Bruh. Czy naprawdę myślisz, że ty one v one z Irelią wygrasz? Ty stój pod turetem lepiej, a nie.
Wiesz co, nie, chciałem, myślałem, że nie muszę palić flash.
A, Legia!
A musiałeś. I tak umarłeś. Tak go spaliłeś.
Nie, źle, mogłem go wcześniej spalić, a tak to sobie trzymałem go.
Ta?
Bo myślałem, że...
A kogo?
Chodziło o to, że myślałem, że ucieknie flash.
Nie, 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 nie! Ja nie jestem Hancho to home.
Tu, du, du, du. Tu, tu, du, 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 tu. Nie, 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 nie.
To jestem zdesperowany. No i umierasz, pedale.
Nie ma Ireli.
Wiesz ja...
Ziemię!
Wiesz ja żyję? Wiesz ja żyję?
Czekoladka! Czekoladka!
Um, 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 umrzesz?
Nie, nie umrę. Ale nie zabiję.
No i... Ale gdyby ona była bliżej trochę, to bym jej wsadził mój miecz w dół.
Czoko.
Nie, no kurwa, chłopaki. Wypuśćcie mnie!
Jak to na melanż, chłopak. Bro, czemu oni się tak fokusują? Nekrofile jebani. Przecież ty już kurwa nie żyjesz. No chodź na blue, no noc.
Wyzwałem ich od siurów już.
To się pytał hajs kajsu.
To se...
Brodo. <laughs> Mrtko.
Mrr.
Nie czaję, ale tak.
Dlaczego ja usłyszałem, że powiedziałeś, że
Oddałem mu, bo jestem.
Ej.
Turetowi zabrałeś bułkę?
To jest kurwa cyganem. Wybacz mi moją niesubordynację.
Spoko. Nie spodziewałem się niczego innego <laughs> po tobie. Więc tylko.
Aha.
Dużo się...
Czekoladkę.
Dużo od ciebie nie wymagam, tylko tak.
Mm, Co? Dobra. Czekaj. Mam. Jak dasz jej prowokiuta, to będę z ciebie dumny. Tylko że jestem oddalony pięć metrów. Pał. Nice.
Ale nie, zaraz będę.
Dobra, dobra, chłopaki.
Zaraz będę, tylko...
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma stresu. Ja tu daję radę, panie.
Ja to dostałem, ja musiałem zebrać free money, bo jak zobaczyłem tej Irelia była tak low i ona jest tak głupia, że ona myślała, że się wyleczy z autoataku za tyle, bo ma full builda. To wiesz, on mnie
Dobra. Rika.
Dobra, już one-shotuję, już ich one-shotuję z W, chill.
ściskało ode mnie. To? Po, widzę, patrzę.
Początki są najgorsze tylko.
No patrzę, dawaj. W sensie, ja nie wątpię, że to będziesz później one-shotował, tylko chcę zobaczyć, czy teraz one-shotujesz.
Czekaj.
A, okej.
Yy, czekaj, czekaj.
Tylko wiedz, że ulta nie.
pięć sekund, pięć sekund i, i ich ładuję, nie? Są moi już.
Tylko wiedz, że jak wejdziesz, to nie wyjdziesz.
Są już moi, są już moi, patrz to.
No.
On jest tu. Ja uciekam. Używam tak zwanej czekoladki.
Something's in my ass. Mm.
Widziałeś to? Widziałeś to? Ten damage?
Widziałem.
Nie, kur... czekoladkę ma! On ma czekoladkę! Nie!
No błysk.
You, bro. Ten kurwa, spierdalasz czy nie?
Yo, U S kama.
Jestem supportem. Ja jestem supportem, czemu biegniesz? Jestem supportem, one v one me. Jungler idzie, co nie? Ej, jungler idzie, co nie? Czy mi się wydaje?
Pewnie tak, pewnie tak. Nie, czekaj na topie. Free, free, free money, free money.
Bro.
Kurwa.
I ona spierda.
Taki, taki obsraniec, nie?
Ty, Irelia wchodzi. Wchodzę. Wchodzi Irelia.
Czekoladkę!
Goni Irelię.
O kur... A wydawało, mi się wydawało, że ja flasha miałem, co nie?
Dobra, uciekam, elo.
E, jak wiesz, mówię...
Elo, uciekam. Nie! Co to on? Uff, się obsrałem.
O, aż, aż nic nie zrobicie razem, spokojnie.
A, bo nie w tą poleciał, sorki, elo.
Ty, a, um, mm.
<laughs>
No dobra, to powodzenia z Irelią.
Czekoladka! Nie! Nie chcę twojej czekoladki! Aaa! Nie! Nie!
O, ale one shot.
Czekoladka!
Ty zadajesz aż mniej niż turret. No dawaj, Przemek. Ona ma jeden trzy, Dam, wierzymy w ciebie.
Hmm, trzech do ciebie idzie, trzech do ciebie idzie, trzech do ciebie idzie.
Ona jest na twoim poziomie.
Aha, a, bo ja mam tu trzech.
O kurde, o kurde.
Mhm.
No w sensie było... <laughs> A kto, ktoś coś mówił?
Mówiłem.
Ktoś coś tu chyba mówił coś. Coś, coś nie wiem, coś. Coś, coś.
No, chciałbyś mnie zabić.
Z jednej osoby zam... Z jednej osoby zamieniło się...
Nie, nie, czekoladka! Nie, nie!
Nie pierdzielę.
<laughs> Czemu podlazłeś w ogóle, baranie?
S? Bo byś się zabiła, jakbym ci nie pomógł.
No bo ła...
Tak.
No.
Ej, dawaj Emu! Co? What was that inhuman reaction?
Bra.
Dobra. Mam już pierwszy item pod A P.
Ten flash tam? Jesteśmy otoczeni. Czyli między...
Mów tego tutaj.
Między papkinem.
Nie, jestem tylko, jestem tylko małym dzieckiem.
Jak coś, to uciekamy.
Dobra. Co ty
Nie,
Powodzenia.
robisz? Co ty robisz?
nie, nie, nie.
Masz, stuna jej dałem. Podwójnego stuna jej dałem. Jak nie uciekniemy, to ja nie wiem. Co ty w ogóle tam...
Jesteście kurwa frajerami.
Co ty tam w ogóle sam robiłeś, mnie to zastanawia.
Przepobieg.
Biłem się. Tam są teammateci.
A właśnie ty, tam są rzeczywiście teammateci.
No, do...
Może pójdę pomóc.
Tam już chyba jest...
O kur...
No, no teammate. O, karto!
Ta, to Kubu go zabiło, co nie? Dobra. Jeszcze umrzesz od niego przecież.
Jolo.
Psych! Nie, proszę, nie rób mi tego. Wiem, co chciałeś zrobić.
Co chciałem zrobić?
No, znaczy, ukraść fraga, naciskając E.
Tak. Z pewnością.
Tak, znam cię. Doskonale byś to chciał zrobić.
Aha. Aha.
Ty, nie najgorszy na...
Ja ratuję życie ogólnie.
E, Eo, Eo. Nie, zostaw mnie. Panie policjancie!
Bra. Nie trafiłem pierwszym prowokitem w tym meczu.
Aha.
Nie!
Akurat ten, co miał mnie uratować.
Nie! Czekoladka!
Wiesz, ja się dopaliłem?
Nie!
Ten człowiek jest...
Ty, bo Volibear nam... Ko Volibear kończy grę trochę, ale...
A? A ten sobie pentakilla zrobił?
A, pent...
Biegając.
Pentakill Singet? Pentakill Singet?
Mi się wydaje. Czy to jest możliwe?
Bruh.
Jestem z niego dumny, szczerze. Nice. Ale sobie napiszę mu. Nice. Zdążę coś zabrać tutaj jako Viego?
O ty. Solo bolo?
Bo tu nie ma dżungli. A, no.
Solo bolo. Solo bolo jest robione, panowie.
No nie, bo on był mid. Ale gej. To
Widzicie solo bolo, czy nie?
Troszkę go pojebało, nie?
Jaki solo bolo?
No solo bolo.
Ale co solo bolo? Jak się to nazywa?
No popatrz, solo bolo jest.
Co?
Solo bolo.
A, dobra, już czaję.
Ale duo bolo.
Mm. I to jest prawie G G.
No?
Wzięli mnie.
A wiedziałeś, że chyba nawet tego...
Mi się Przemek nie odpuszuje. Dobrze, sobie.
Nie no.
Ach!
Ale nasze, nasze minionki są silniejsze, więc wiesz.
To tak strzeliłem.
Ty, ale mamy barona. Dobra.
Ale nic zrobisz.
Dobra, czekaj, pomogę Viego. Viego, wierzę w ciebie. Dawaj, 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 Viego.
No też wierzę w Viego, dlatego będę ultował Viego teraz.
Mm. Czekaj, czekaj.
Ja zajmę się split pushingiem.
Kurwa, jego H P tak...
Dałem mu stuna.
Jego H P tak lata, że się... Pożałowania godne to jest.
Ja mam mało H P, ale to się dalej bije, co nie? Bo stunuję cały czas. To jest cała moja robota. W tym fajcie.
Nie, ja na przykład uratowałem trochę teamfight, tak kapuszę.
Nie wiem, ja na przykład...
Przemek, odpuszczuj. Wiesz.
Idę, idę. Czy ja zdążę tego chyba? Tak. Nie no.
Alan, weźmiesz topa inhiba?
To?
Dobra, skończymy grę.
Sytuacja opanowana.
Bra. On mnie jeszcze rzuca ten człowiek.
Koniec gry.
Nie wiem.
Nie no, skończycie to. Jak auto... Będziesz fokusował? No nie no.
Jeden H P. Dobra, jest.
Dobra. A.
Obiłem do końca swego żywota.
Nie wiem, jak na Twisteda.
No, nie wiem, nie wiem.
Mobilki, mobilki, jak tam mnie słychać?
Dobrze, dobrze.